O, witam was w 26. odcinku mojego let's playa gry Ultima Underworld. Ostatnim razem, o, znalazłem tajemne drzwi. Dzień dobry. Gdzie mnie one prowadzą? One mnie prowadzą poza checkpoint. O dziwo. To są masywne drzwi, których nie mam czym otworzyć na razie. Oraz obszar lawy. Niebezpieczny. Także tam sobie chyba chwilowo daruję jeszcze podróż. Czyżby... O, świątynia! Jak miło. Oznaczamy ją. Shrine. Okej. Wow, gejzer, a ty skąd? Skąd ty się tu wziąłeś, kolego? I szczur. Jakieś strasznie mocne te szczury. I gejzery swoją drogą też. No, leżeć. Tam nie było nic, co mnie chciało bić? Nie, to dobrze. Mhm. Obejrzę tutaj do końca. Syćko. Ale nic tu nie ma. Okej, czyli czas zagłębiać się w kopalnię. Tak, tutaj? Mhm. Dzień dobry.
Żadnej szuflady nie ma.
Dobra. O. Cóż to, a cóż to? Uuu. Jakiś scroll. No ja se tu wskoczę. Hopsasa. Będę się starał przynajmniej skoczyć. Ui. A może nie powinienem tak robić, tylko po prostu go zabrać. Kurde, nie trafiam. No. Magiczny scroll nieznanej treści. Chwilowo go sobie tylko zabiorę, bo może mi się przydać. I zejście kolejne na dół. Zejścia na dół muszę kolekcjonować, bo będą mi niezbędne. Okej.
Tu ktoś był. O, korona. Fuck! Troll! Znowu słyszycie muzyki, której miałem nadzieję, że nigdy nie usłyszycie. Bo oczywiście nie korzystam z mojego nasionka życia. No zgiń, brudasie. Ech. No, leżeć. Bardzo dobrze. To teraz weźmiemy koronę. Perfekcyjna korona. Okej. Perfekcyjną koronę sobie zachowam, bo być może jest to ta korona, o której opowiadał pan mag, jako korona, która będzie potrzebna. Tum, tu, tu. Jakoś tak lawowo na dnie. Tu, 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 tu. Tu, tu, ru, ru. Tu, tu, tu. Tu, ru, tu. Aha, tutaj jeszcze miałem nie wchodzić. Okej, to się wycofujemy stąd. I eksplorujemy resztki jaskini. Tum, tum, tum. Pająk! Który nie może mnie ugryźć, bo jak mnie ugryzie, to mnie zatruje, a jak mnie zatruje, to już nie wstanę. O, kluczyk! Dzień dobry. Klucz, który został kurde, rzeźbiony ze skały. Co ja gadam? Jezu, z kości. Okej, tutaj jest pan, z którym rozmawiałem wcześniej. W sumie skoro już tu mam, to chyba mogę się wrócić. Mogę się wrócić i otworzyć tamte drzwi, bo to jest klucz do tego obszaru ogólnego. Okej. O, klucz nie pasuje. Czyli to nie jest właściwy klucz. Ech, no trudno. Eksplorujemy dalej tedy. A, już wiem czemu mi się pomyliło, bo tu będzie jeszcze jeden klucz. Tylko że ten klucz uzyskam dopiero dużo później. Dobra, tutaj mijamy pana czarodzieja.
I zobaczmy, co jest tu. Kolejna pułapka, brzmi odpowiedź. Taka pułapka, że niech ich szlag, no ale okej. Zdaje się pamiętać, że tu gdzieś popylał... O, kolejna pułapka. Czy jakiś pająk się pojawił, czy dopiero jak wejdę? <laughs> Dopiero jak wejdę, okej. Jeszcze ktoś? Nie? Jak miło. Okej. Takie widzicie zawiłości silnika. Okej. Upset Feral Troll. Który niestety nie chce mi wiele powiedzieć. Okej. Wydaje się, że jestem tu przyblokowany. Zobaczmy Portcullis. Czy mogę to otworzyć? Za bardzo? Chyba nie. Upset Feral Troll. Telekinezą też tego nie otworzę. Czyli no... Jesteśmy, jak to mówi powiedzenie, w ciemnej dupie. No, wyszedłeś. Także muszę niestety wrócić do tamtych drzwi i dać się, prawda, przepuścić przez niebezpieczny obszar, do którego nie chciałem wprawdzie dążyć jeszcze w tym momencie. No ale cóż, z braku innej możliwości zostałem do tego zmuszony. Także idziemy tutaj. Dzień dobry. Hej. Hej, kloce. No. Pokaż medalion. Proszę cię bardzo. Oto i on. Przejdź przez bramę na lewo. Przejdź. Okej, dziękuję ci, miły goblinie. Miły chychy goblinie. I to są te drzwi. Ho, ho! Jesteś jak duży, głupi szczur w pułapce. Ho, ho! Okej. Zostaw mnie, wszystko jest pod kontrolą. Także zostałem uwięziony. Wow, takie straszne. Teraz co ja mogę zrobić, żeby się uwolnić?
Czego chcesz? Co masz? Ech, ja muszę go czymś przekupić. No spróbujmy tym. Co ty na to? Nie starczy jeszcze. Aha, otwieram bramę, okej. No dzięki, trollu. Także jesteśmy w więzieniu, panie i panowie. I jeśli dobrze pamiętam, ten klucz jest do... Nie, nie jest do. <laughs> Grak jest, kurde... No, to jest takie obraźliwe na innego więźnia. No, kurde, corpse worm, jakby to przetłumaczyć. Pas, kurde, jak się nazywają te larwy much u nas, kurde? Grak jest czerwem, o! Czerwiem, no, czerwiem. Dzień dobry. Fintor, mag. Tybol, nareszcie się spotykamy. Zostałem ostrzeżony po latach więzienia, nareszcie będę miał zemstę. Z pewnością jesteś szalony, nie jestem Tybalem. Nie jesteś Tybalem, a? No, prawda, wyglądasz raczej słabo, nie jak potężny mag. Zobaczmy, test, test. Aha, odpowiedz mi. Co wiesz o tajnych drzwiach w, kurde, grobowcach? Są tajne drzwi w grobowcach? Tajne drzwi? Kto ci powiedział o tajnych drzwiach? Czy powiedział ci o, kurde, Chasm of Fire, do której prowadzą? Staje się niemożliwe utrzymanie tajemnicy tutaj, w dzisiejszych czasach. No okej. Okay. Czemu chciałbym tam pójść? Nie mów nikomu, ale ukryłem parę ważnych rzeczy tam, ale to nieważne. Jest z pewnością ważne, jeśli pomoże mi pokonać Tybala. Tybal, to ty! Pokonałeś mnie i uwięziłeś mnie już. Zostaw mnie w spokoju. Także mamy szalonego maga, który o dziwo... z którym o dziwo da się pogadać. To moje przekleństwo śmiertelne wykute w skole na każdego, kto je przeczyta. Jestem już martwy. Okej, dzięki. Zamknięte drzwi, które wybijamy. Tada. Procedura staje się <laughs> męcząca.
No, dzień dobry. Zdechlak tutaj leży. Schowajmy różdżkę, schowajmy do tego. LeBlanc, Horatio wyeksplorował kurde, dziury z lawą. <laughs> Jest w północno-zachodnim obszarze, mapując ten obszar. Wyślę ci oba, gdy powróci. Okej. Takie ciekawostki. Kolejna spis. Antymagia plus antymagia równa się 0. O, takie sprytne. Zamknięte drzwi, które wybijamy. A, dzień dobry. Ludzki wojownik, ludzki outcast imieniem Gryffle. Okej, kim jesteś? Czy chcesz zabrać mnie z powrotem do kopalni? Ale nie, nie jesteś jeden z nich. Czy jesteś tu, aby nas uratować? Oczywiście, ale może to zająć chwilę czasu. Ach, więc więzień, tak jak reszta z nas. Czemu jesteś trzymany więźniem? Tybal trzyma nas tutaj, aby pracować w kopalniach, aż umrzemy. Jeśli mamy szczęście. Mniej szczęśliwi są zabierane, aby pracować nad jego złą magią. Co masz na myśli, mówiąc złą magię? Są jaskinie na wschód wypełnione zmarłymi. Ofiary jego czarnej sztuki, jego nieudanej czarnej sztuki. Jest powiedziane, że nawet on nie ma odwagi przechodzić tam teraz. Jednak martwe rzeczy czekają, biorąc zemstę na każdej żywej rzeczy, która wejdzie. Wspominałeś o byciu zmuszanym do pracy. Kto wie? Kto wie, co wykopujemy? Być może materiały potrzebne do jego magii. Ale były dni, od kiedy pracowałem w kopalniach, po tym, co znaleźliśmy na niższym poziomie, więc niewielu z nas zostało pozostawieni do gnicia w naszych celach. Co się tam stało? Wykopaliśmy się do poziomu poniżej tego i trafiliśmy na naturalną jaskinię. Ściany były ożylone złotem, ale nie tego szukaliśmy z pewnością. To właśnie tam zaatakowały nas paskudne stwory i zabiły większość więźniów. Pozostających kilku z nas zostali tutaj bez... kurde, na dni bez jedzenia i wody. Jeśli miałbyś coś, żeby mnie nakarmić, dziękuję za twoją pomoc. Żegnaj więcej i powodzenia. No niestety nie mam przy sobie żarcia, ponieważ jestem uzbrojony w wędkę.
Czego najwyraźniej o czym najwyraźniej nikt z was nie pomyślał. Tu już odwiedziłem, teraz tak, tutaj. Czy tam najpierw? Tam najpierw. Tu, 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 tu. Ha, ha, ha. Wybijamy drzwi, hurra! Do czegoś się te moje pięści w końcu przydały. Mhm. Dzień dobry. Wojownik imieniem Dantes. Witaj, przyjacielu, jestem Dantes. Miło cię poznać, Dantes. Jak mogę ci pomóc? O, nie powiedziałbym nic złego na coś do jedzenia. Przykro mi, nie mam nic do jedzenia. I nie mam nic do jedzenia ani picia. To naprawdę smutne. Zginiesz bez żadnych prowizji. Kurde, z pewnością. Czy masz jakąś wiedzę, która mogłaby mi pomóc? Wykopałem sobie ucieczkę z mojej celi, używając tylko mojego paska. Niestety cela wygląda na jaskinię wypełnioną lawą i nie mogę przeskoczyć. Mam, kurde, niepełnosprawną nogę, jak widzisz. <laughs> Być może mógłbym cię zanieść. Nie, to niemożliwe. To już po mnie w każdym razie. Wychodź i uratuj siebie. Dobrze, powrócę, jeśli będę w stanie. Okej. I oto moja droga ucieczki potencjalna, z której jeszcze nie skorzystam, bo jest, prawda, jeszcze parę cel do zwiedzenia, a jest to moim questem. Ten odcinek trochę potrwa dłużej, bo większość czasu spędzam na wybijaniu drzwi. No niestety. Kalistan, człowiek gór. Kim jesteś? Jestem Xtense. Kim jesteś ty? Nazywam się Kalistan. Co tu robisz, Xtensie? Chcę usunąć z tego obszaru pewnego złego czarodzieja. Jaki masz dowód, że nie pochodzisz od tego czarodzieja sam z siebie? Jestem kurde, towarzyszem. To nie jest konfident, tylko jestem towarzyszem Goldthirsta. No, więc znasz hasło do jego skarbnicy, czyż nie? Oczywiście je znam. Jest to Deko Morono. No, jesteś więc bohaterem klanu i bardzo mile widziany. Co mogę dla ciebie zrobić? Potrzebuję pomocy, aby znaleźć i pokonać Tybala. Masz, weź ten kawałek kryształu. Okej, czym on jest? Znalazłem go 3 dni temu, pracując w kopalniach. W nocy wydaje Wydaje lekki, dziwny dźwięk. Słyszałem pogłoski od innych, którzy znaleźli podobne i niedługo before long they're off searching the tombs. I niedługo później schodzą do grobowców, z których poszli. Czemu mi go dajesz? Wierzę, że grobowce moich kurde pradawnych przodków zbudowane tu dawno, zanim kolonia została uformowana w otchłani. Śniłem o nich, od kiedy znalazłem kryształ. I co leży w grobowcach? Z tego, co jak sądzę, w grobowcem zostały zbezczeszczone złą obecnością. This entity places. Ta istota umieszcza kryształy, gdzie zostaną znalezione, aby sprowadzić nieświadome dusze do swojej jaskini. Proszę cię więc, znajdź te grobowce i oczyść je z zła, aby inni nie wpadli w tą pułapkę. Zrobię, co mogę. Jeśli zrobisz, z pewnością bestia odpowiedzialna za zbieranie. Jeśli to zrobisz, jest z pewnością odpowiedzialna za to bestia zebrała znaczący skarb ze swoich ofiar. Możesz znaleźć przedmioty użyteczne w swojej walce przeciwko Tybalowi, ale uważaj, nie naruszaj samych grobowców. Wyszukaj wejścia na południe do tych więzień, gdzie Pit Trap Spiders, gdzie chodzą, kurde, pająki z pułapkami, te, które zaciukałem wcześniej. Noś kryształ ze sobą w swoich poszukiwaniach, może to być pomocne. Dziękuję, zobaczymy, czy twoje przypuszczenia okażą się prawdziwe. Okej, takiej pomocy. I teraz mam jeszcze dwoje drzwi, bodaj. A, tych drzwi nie otworzę jeszcze. To są masywne drzwi, to też są masywne drzwi i to też. I mój klucz raczej do nich nie pasuje, jeśli dobrze pamiętam. Zgadza się. No nic, to będziemy wtedy uciekać. Co mogłem uzyskać z więzień w tym momencie, uzyskałem. Także czas na save'a. No i dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. No i zobaczymy, co będzie dalej. Tymczasem pozdrawiam was, trzymajcie się.